Nasz szablon jest obsługiwany przez komponent Gentry Framework, przez co możemy edytować większą ilość jego funkcji. W tej części kursu pozamieniamy kilka opcji tak, aby najlepiej dopasować szatę graficzną do naszej witryny. Przejdźmy do menadżera szablonów. Teraz wybieramy wcześniej zainstalowaną szatę graficzną. Na początek zmieńmy nazwę szablonu na bardziej intuicyjną. W tej zakładce możemy poczytać jedynie informacje o szablonie. W zakładce Style możemy wybrać, z którego arkusza C S S szablon będzie korzystał, zmienić krój fontu i barwę linków. Kolejna zakładka odpowiada za zmianę ustawień takich jak wyświetlanie loga i daty, etykiet tekstowych, stopki, odnośnika, który przerzuci nas na górę witryny lub przycisku resetującego ustawienia. Tutaj możemy też włączyć ostrzeganie przed starym Internet Explorerem w wersji sześć.
Zakładka Layouts pozwala nam zmieniać szerokość poszczególnych elementów strony. Tutaj natomiast możemy dostosować ustawienia szablonu do urządzeń mobilnych. W zakładce Advanced wyłączmy pamięć podręczną. Istnieje także możliwość usunięcia treści witryny na stronie głównej. My jednak przywrócimy ją z powrotem. Gantry Framework pozwala na wyróżnianie pierwszych wyrazów w tytułach. Do każdej pozycji menu możemy przypisać inny styl szablonu. Zrobimy to w zakładce Assignments. Warto pobawić się z takimi ustawieniami, ponieważ przynoszą bardzo ciekawe efekty.